Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Vrc i zapraszam na kolejny epizod brytyjskiej przygody w FM 2023, gdzie prowadzę obecnie reprezentację Anglii i jesteśmy na mundialu w Republice Południowej Afryki. Szybciutko tylko przypomnę o tym, że przeszliśmy przez fazę grupową, pokonaliśmy w drugiej rundzie reprezentację Danii 1-0 na Moses Mabhida Stadium, a za momencik na Newland Stadium zagramy z Włochami, czyli jednym z absolutnych faworytów do zdobycia Mistrzostwa Świata. No, mecz ten będzie meczem bardzo dla nas trudnym, ale musimy go wygrać, bo jeżeli chcemy osiągnąć strefę medalową, czy jeżeli chcemy dojść do finału, no to Włosi nie mogą być dla nas przeszkodą. O tak mówię oczywiście, ale to jest jedna z silniejszych reprezentacji na świecie. Na nasze nieszczęście to drzewko, które mamy, ta nasza część jest bardzo, bardzo trudna. Nawet jeżeli wygramy z Włochami, to w ćwierćfinale spotkamy się z kolejną bardzo mocną reprezentacją, a będzie to Belgia. Belgia jest bardzo silna, ale to może o Belgii sobie pogadamy, jak przyjdzie na nich czas, jeżeli w ogóle uda nam się z Włochami wygrać. Więc na bramce Lucas Witherby. Rozpoczynamy od razu od wyboru składu. Na stronie prawej obrony oczywiście Eddie Taylor, na lewej natomiast Daniel Dionisi. No w środku nie może być inaczej jak Shannon Foxley i Neil Dejjotin. Na defensywnym pomocniku Mikey O'Brien. Dalej mamy Archeya Graya i oczywiście Fabiana Wallinga. Na prawej stronie Sam Rich, na lewej stronie Jared Wintersgill i w ataku Craig Scattergood. To jest w tym momencie chyba najmocniejszy skład, jaki możemy wystawić. Mam pewne obawy w związku z występem i kondycją Jareta Wintersgilla, no ale myślę, że na jedną połowę możemy tego zawodnika wystawić. Zobaczymy, jakie będzie jego położenie po tych 45 minutach, jak będzie wyglądała jego sytuacja z kondycją i jak on się będzie czuł. Wybrzeże Kości Słoniowej przegrywa w dzisiejszym meczu o godzinie 15 z Brazylią 1-0, no a za momencik mamy wielki hit 1/8 finału, czyli mecz Anglii z Włochami. Wintersgillem się interesuje Brighton oraz Dortmund. Dejjotin, Paris Saint-Germain. Gdyby Paris Saint-Germain wykupiło zawodnika, który obecnie jest piłkarzem Liverpoolu, no to miałoby dwóch defensorów z angielskiej reprezentacji, bo pamiętamy, że Shannon Foxley jest zawodnikiem Paris Saint-Germain. No dobrze, przechodzimy zatem do tego spotkania. No ciężki mecz przed nami, wiele rzeczy tu się może wydarzyć, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, no ale miejmy nadzieję, że Anglicy wygrają to spotkanie i że będziemy świętowali awans do ćwierćfinału, gdzie już czekają na nas, mam nadzieję na nas, Belgowie. No ale to mówię, mecz, który szanse jednak delikatnie wydaje mi się są większe dla Włochów. Takie 55%, tak mówiłem wczoraj, czy dzisiaj przed południem właściwie, bo to jest drugi odcinek, jaki dzisiaj dostajecie.
A nasze szanse takie 45%. No Włosi 5 ostatnich meczy wygrali, my podobnie. My bramki nie straciliśmy, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Na niebiesko oczywiście reprezentacja Italii, na biało-niebiesko reprezentacja Anglii. I to my w tym momencie mamy piłkę, natomiast tak jak mówię, no tutaj naprawdę ten mecz będzie meczem, wydaje mi się, bardzo, bardzo wyrównanym. Pytanie, kto wykorzysta swoje sytuacje, kto będzie skuteczniejszy. My z tym ostatnimi czasy mamy spore problemy, no ale mam nadzieję, że dzisiaj te kontry nasze, która właśnie jedna się rozpoczyna, będą bardziej skuteczne niż w meczach poprzednich. Dionisi atakuje lewą flanką, zawodnik angielski Dionisi, zobaczmy, piłka dośrodkowana, Wintersgill, słupek ratuje reprezentację Italii. No tutaj było piekielnie blisko zdobycia bramki. Gdyby troszeczkę tylko bardziej precyzyjny ten strzał głową oddał Wintersgill, to mielibyśmy 1-0, ale widzimy, że Anglicy dalej atakują, że to Anglicy mają na razie przewagę zarówno w posiadaniu piłki, jak i w strzałach, ale już ten Basile rusza. No musimy na tego zawodnika bardzo mocno uważać, bo to jest najlepszy piłkarz reprezentacji Włoch. Co roku od wielu lat kandydat do zdobycia złotej piłki. Co prawda ostatnio przegrał ją chyba z, nie wiem, czy z Endrickiem, czy z reprezentantem Liberii. Tam jest taki gracz, Basile, no i broni Witherby. To jest właśnie pokaz umiejętności tego snajpera, trzeba na niego bardzo mocno uważać. Ale reprezentacja Anglii ma posiadanie piłki na poziomie 74%. Oczywiście to nic nie gwarantuje. To nic nam nie daje w dużej mierze, natomiast no to nam daje tylko tyle, że będziemy w stanie tę akcję kreować. Pytanie, do którego momentu? Czy tak jak teraz, już na 25 metrze od bramki Włochów ta piłka zostaje nam odebrana? Walling do Dejotina, Dejotin do O'Briena, mamy Wallinga, ale źle to zagrał Fabien Walling. No nie możemy w ten sposób psuć akcji, kiedy mamy te opcje podaniowe, kiedy jest możliwość rozprowadzenia, ale teraz zagraliśmy sobie sami piłkę do Włochów. No nie, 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 to jest kryminał. Tak grać na poziomie 1/8 finału Mistrzostw Świata nie można. Teraz powolutku to Włosi dochodzą do głosu. Te pierwsze 15 minut, 12 minut zdecydowanie dla reprezentacji Anglii, ale widzimy teraz, że mamy problemy z tym, żeby wyjść spod własnego pola karnego. Teraz Scattergood nie oszukał tam obrony włoskiej. Nasz napastnik, gdyby to się udało, miałby znakomitą sytuację. Walling, może teraz ruszymy z kontrą. Fabien Walling, ale już bardzo szybko wraca za nim Miretti. No to są właśnie Włosi. To jest reprezentacja bardzo mocna, bardzo silna i dość nieprzewidywalna. Shannon Foxley do boku, mamy Taylora, mamy O'Briena, jest zagranie do Dejotina, wystrzegajmy się błędów, jest tutaj Sam Rich, bardzo szybka akcja Anglików, może to być groźne. Sam Rich, zobaczmy, wycofuje do Archiego Graya. Archie Gray, jak on to strzelił z tak ostrego kąta, nie wiem, ale reprezentacja Anglii prowadzi w tym momencie z Włochami 1-0. Powiem wam, Że lekko to przyjmuję, bo jeszcze nie jestem w stanie uwierzyć w to, że Archie Gray z takiego kąta ostrego zdobył bramkę. W ogóle jak to wpadło, to jest niesamowite. Zobaczmy to raz jeszcze. No zewnętrzną stroną, częścią prawej stopy uderzył, podkręcił tą piłkę w niesamowity sposób. Ona dostała nieprawdopodobnej rotacji i Anglicy prowadzą z Włochami 1-0. To jest, powiem wam szczerze, może nie niespodzianka, bo tu mamy dwie wyrównane reprezentacje i mówię, każdy wynik w każdą stronę może być możliwy, czy jest możliwy. No ale dla mnie to jest pewne zaskoczenie, że Anglicy w tym meczu są tą stroną, która nawiązuje walkę i są stroną, można by rzec, nawet dominującą, bo to widać po strzałach, to widać po posiadaniu piłki. Oczywiście Włosi, to jest też tak, że Włosi w każdej kolejnej akcji mogą zdobyć bramkę, no bo to jest masa indywidualności. I jest to reprezentacja w mojej opinii delikatnie jednak silniejsza niż Anglicy, o tym mówiłem wielokrotnie. No ale jednak prowadzimy. Sam Ridge rusza prawą flanką, zawodnik Manchesteru United, zagranie pod pole karne, tu mamy Wallinga, jest Scattergood, Taylor, O'Brien, spokojnie to rozegrajmy, oddajmy strzał, tak jest, Walling i Caruso broni. 29 minuta w tym meczu, no jeszcze kupa czasu przed nami, to jest dopiero 35 minut tej rywalizacji za nami na stadionie w Kapsztadzie. Natomiast wielka szansa, że do przerwy Anglicy będą prowadzili 1-0. Tak, i tak też się w istocie dzieje. Zmęczeni wszyscy, zmęczeni wszyscy. To już jest ten moment turnieju, kiedy musisz z siebie dać 150%. Jeszcze Wintersgill niech zostanie na boisku, ale myślę, że około 60 minuty będziemy chcieli tego zawodnika absolutnie zmienić. 60 tysięcy kibiców, czyli cały stadion obserwuje to starcie. Zwycięzca będzie w najlepszej ósemce drużyn na świecie. Zwycięzca zagra z reprezentacją Belgii, więc teoretycznie, mówię tylko teoretycznie, będzie miał łatwiejsze zadanie. Dlaczego mówię teoretycznie? No dlatego, że Belgowie są naprawdę silni. Nie wiem, czy Belgia nie jest silniejsza od reprezentacji Włoch, ale zaraz wam to pokażę. Jeżeli wygramy z Scattergood 2-0, poczekajmy, nie ma nawet interwencji VAR-u. Ależ rozpoczynamy kapitalnie tą drugą połowę. Anglia, Włochy 2-0. No tego to bym się w najśmielszych snach nie spodziewał, że tak rozpoczniemy drugą część tego spotkania. Ależ piłeczka tutaj z głębi pola, no to jest niesamowite. Archie Gray będzie prawdopodobnie typowany do MVP tego spotkania, ale jeszcze poczekajmy, bo Sam Ridge ma ocenę 7,9. Teraz jak najdłużej musimy utrzymać status quo, jeżeli chodzi o ten wynik. Witherby, dobra interwencja, bo 2-0 to jest ogromny handicap, tylko właśnie o tym mówiłem, żebyśmy za moment nie dostali bramki kontaktowej, Ta bramka wpada, jest 2-1 w tym momencie. Nie wiem, jakim cudem to wpadło. Nie wiem, jakim cudem tu Scalvini nie był w ogóle kryty, nie był w ogóle pilnowany. Tu Tresoldi czekał na siódmym, ósmym metrze, no i zdobył bramkę na 2-1. Teraz Sam Rich. Będzie doskonała okazja dla Anglików. Scattergood pod polem karnym. Scattergood zabrał mu piłkę Tresoldi. O'Brien z dystansu. Dobrze to skończył, bo tam nie był nasz zespół dobrze ustawiony do bronienia. Trzeba było oddać strzał i troszkę się tam ustawić. Okej, robimy zmiany. Oscar Agnew, czyli zawodnik z Championship, wchodzi w tym momencie na ten ważny mecz, ale on nas nie zawiedzie. Już wielokrotnie to widzieliśmy. I za Fabiana Wallinga, który gra mecz średni, Nicolas Olivier. Także dwa najsłabsze punkty, jeżeli chodzi o reprezentację Anglii w tym meczu, sądząc po ocenach, zostały w tym momencie wymienione. Powinno być lepiej. Scattergood do Archiego Graya. Archie Gray! Archie Gray! Sam Rich strzelaj! Dlaczego on tak długo czekał, aż tam będzie interwencja obrony? Pół godziny do końca meczu mogliśmy podnieść wynik na 3-1 i to by już nam dawało naprawdę wielką przewagę. No a tak będziemy drżeć do końca. Pamiętajmy też, że bramka strzelona przez Nicolo Tresoldiego to pierwszy stracony gol Anglików na tych mistrzostwach świata. No ale kto ma strzelać, jak nie Włosi, tak? 21 minut do końca, 36. W ogóle to mnie tutaj strasznie zaskakuje, że Włosi tak strasznie oddali pole gry Anglikom, że to Anglicy mają tu dominację w posiadaniu. Teraz Olivier i Caruso broni. Przytulił tą piłkę, pomodlił się tam, że ta nie wpadła do bramki, no bo umówmy się szczerze, jeżeli Anglia zdobędzie bramkę numer 3, to praktycznie będziemy mieli po meczu, ale to Włosi teraz atakują. Girelli, Girelli, Tresoldi wybija tutaj nasz zawodnik, teraz Olivier, mamy szansę na kontrę, Scattergood jest piekielnie szybki. Mamy też tam Agnew wypoczętego na lewej stronie, który może przyspieszyć tą grę. I tak też się dzieje. Oscar Agnew, ale sytuacja nieprawdopodobna! Sam Rich, ale takiej akcji to ja jeszcze w FM-ie 2024 nie widziałem. Tak znakomite, ja przecież takie sytuacje w prawdziwej piłce to jest nagminność, tego się zdarza bardzo dużo, a takie piłki posyłane, tutaj byłem przekonany na 100%, że będzie oddawał strzał Oscar Agnew, a on tą piłkę, jak on to zagrał? Przysięgam, pierwszy raz widzę takie podanie wzdłuż linii bramkowej, metr od niej na długi słupek, bo zazwyczaj to jest albo strzał, albo wycofanie piłki na piąty metr. Sam Rich i teraz możemy to zamknąć, ale Caruso jakimś cudem broni. 3-1 prowadzi reprezentacja Anglii. Ta reprezentacja rośnie, ona rośnie wraz z każdym meczem na turnieju. No mamy drużynę typowo turniejową chyba, jeżeli chodzi o reprezentację Anglii.
Rozpoczęliśmy w grupie oczywiście od dwóch zwycięstw, po 3-0, musieliśmy to zrobić. Potem z Duńczykami 1-0, ale taki mecz na pewno nie tak dobry jak ten. A tu już mamy pokaz siły reprezentacji angielskiej, no niesamowite. Rozpędzamy się tutaj, naprawdę wyglądamy fantastycznie w tym meczu, prowadzimy z Włochami 3-1, gdzie byłem przekonany, że ten mecz będzie piekielnie trudny, ale Włosi oddali ten mecz, oddali pole gry. Zrezygnowali z rozgrywania, tak naprawdę to posiadanie piłki Anglików tutaj, no chyba przeważyło. Sam Ridge, pędzimy z kolejną kontrą, sporo miejsca ma Sam Ridge, zmęczenie reprezentacji Włoch i Scattergood mógł zdobyć swojego kolejnego gola. Robimy ostatnią zmianę, wejdzie na boisko Ben White za Scattergooda. Dziękujemy serdecznie napastnikowi Leicester, no bo to on tak naprawdę tutaj też, w ogóle cała drużyna, to nie można mówić o jednym zawodniku, cała drużyna dzisiaj rozgrywa fantastyczne spotkanie. Cała drużyna rozgrywa kapitalny mecz. Rich do Greya. Trzeba oddać strzał. Dobrze, nawet niecelny. 100 metrów nad poprzeczką. To jest nieistotne. Istotne jest to, żeby tutaj zamknąć jak najszybciej ten mecz. W sensie tu oddalać zagrożenie od własnej bramki. Też tutaj jakieś akcje tworzyć, żeby Włosi poczuli, że Anglicy trzymają ten mecz w garści. Gialinetta rusza na bramkę Anglików. Teraz tylko nie stracić gola, żeby to wszystko było na spokojnie, już do samego końca. Żebyśmy nie mieli w ostatnich minutach tutaj dramatu, bo to jest nam zupełnie niepotrzebne. 5 minut zostało. Paul Kinlan za Sama Richa. Damy też sobie Johna Robsona za O'Briena i to będą ostatnie zmiany w tym meczu, jeżeli chodzi o reprezentację Anglii. Niebywała sytuacja. Niesamowite rzeczy. No ale Anglicy prawdopodobnie za momencik, za 3 minuty plus czas doliczony, zameldują się w ćwierćfinale mundialu w RPA. Oscar Agnew. Do środka mamy tam Kinlana. Caruso niepewnie, no on już też zdenerwowany. Też te interwencje są takie, bym powiedział, pozostawiające wiele do życzenia. Ale mamy to. Najważniejsze jest to, że Anglicy prowadzą dwoma bramkami i w miarę bezpieczny jest to wynik tuż przed końcem meczu. Jest jeszcze Oscar Agnew. No gdyby zawodnik Championship zdobył swojego gola w 1/8 finału z Włochami, to by była rzecz nieprawdopodobna i niesamowita. Ale nie tym razem. Anglia, Włochy 3-1. I to jest wynik sprawiedliwy. To jest wynik taki, który no jest wynikiem, jaki paść powinien, patrząc na statystyki, tak? 19 strzałów, 9 celnych, to jest w ogóle 3 razy więcej niż Włosi. 2,23 expected goals, no tu jest wielka, wielka różnica w tych sytuacjach stworzonych, a teraz pędzi na bramkę Kinlan. Kinlan jeszcze chciał swojego gola zdobyć, ale obok bramki. No i to posiadanie piłki przede wszystkim, tak? Liczba wymienionych podań, ich jest 704 przy tylko niespełna 400 Włochów. No nie ma tutaj możliwości, żeby Anglicy tego meczu nie dowieźli. 3-1. Jeszcze Lippi, jeszcze zobaczmy. Tresoldi, ale tam przyblokowany Dionisi piłkę wybija, a mamy zresztą rzut wolny, bo był Spalony, więc powolutku mecz dobiega końca. Sędzia Rambeloson będzie tutaj, ciekawe jaka to jest narodowość, Madagaskarczyk sędziuje na Mistrzostwach Świata. Co tutaj się dzieje? Wcześniej mieliśmy sędziego z Portoryko, czy z Kostaryki, no w każdym razie z tamtego rejonu, teraz mamy sędziego z Madagaskaru. Coś tu nieprawdopodobne rzeczy. Oscar Agnew do środka i jeszcze Caruso łapie. 90, za chwileczkę czwarta minuta meczu się rozpocznie na stadionie w Kapsztadzie. Anglicy prowadzą 3-1 i nie wydaje się, żeby cokolwiek tutaj się mogło zmienić, ale poczekajmy, Gialinetta jeszcze Dejotin tutaj musi zablokować to dośrodkowanie. Tam pojedynek pod polem karnym Scalviniego i Archiego Graya wykorzystany przez Włochów. Tresoldi! Słupek teraz i dobitka, gol! No niesamowite! Samobójcza bramka Ediego Taylora. Chyba jest za późno. Chyba jest za późno, no śmiem twierdzić, że jest to gol absolutnie, na który Włosi nie zasłużyli. To jest gol w ogóle jakiś przypadkowy. To jest w ogóle wynik, który nie odzwierciedla przewagi Anglików w tym meczu. No ale taka jest piłka. Nie zawsze tak to wygląda. Do końca meczu mamy jeszcze minutę, plus pewnie jeszcze jedną minutę doliczoną, bo padła bramka w doliczonym czasie gry. Więc około 2 minut tu pewnie jeszcze będziemy grać. No byliśmy niby pewni już, a trzeba jeszcze troszeczkę uważać. Zagramy już na czas oczywiście, bo tu nie ma co się spieszyć. Trzeba powolutku tą piłkę rozgrywać. Eddie Taylor, Eddie Taylor, Eddie Taylor. Zobaczmy, już tam wychodzi Kinlan. Kinlan jest sam na sam. Kinlan, ale zszedł za bardzo do boku, natomiast mamy rzut rożny. I to jest ważne, bo kolejne cenne sekundy będą mijały, kolejne cenne sekundy kradniemy reprezentacji Włoch. Wynik jak najbardziej, mówię, to zwycięstwo, jeżeli ono się przytrafi, a prawdopodobnie tak, zasłużone reprezentacji Anglii. Dwie bramki Włochów, no wpadły, bo wpadły, ale nie wydaje mi się, żeby z przebiegu meczu tutaj absolutnie Włosi na to zasługiwali. No nieważne. Ważne jest to, że mamy spalonego i ważne jest to, że reprezentacja Anglii melduje się w ćwierćfinale. Mamy to coś pięknego, najlepsza ósemka. Jesteśmy już o kroczek od strefy medalowej, no ale przed nami reprezentacja Belgii. Reprezentacja Belgii, która jest piekielnie mocna. Już Wam za chwileczkę to zresztą pokażę. Rich, bramka, dwie asysty. Fantastyczna sprawa, pozytywna reakcja. Oczywiście idziemy po medale, panowie, idziemy po medale, nie ma innej opcji. No i konferencja prasowa. A dlaczego ja tą Belgię tak chwalę? Możecie się troszeczkę dziwić. Natomiast już Wam pokazuję, o co mi dokładnie chodzi. Słuchajcie, kluby, jakie tu widzimy, jest coś nieprawdopodobnego. Lewy skrzydłowy Bayern Monachium, Jean Charles Masson, kapitalny zawodnik. Sam Cools, napastnik Arsenalu, to jest wybitny piłkarz. Mamy prawego skrzydłowego z Bayernu Monachium, Jonathana Chibambe. No atak Belgów jest po prostu niewiarygodny. Jest piłkarz Realu Madryt, Liam Lachet. Dalej mamy piłkarza Newcastle United, Romeo Lavia, którego oczywiście znamy. Hassan Mbaye z Paris Saint-Germain, też wybitny piłkarz. Jest oczywiście środkowy obrońca Jules Cabella z Juventusu.
Mamy tutaj piłkarzy jeszcze Juventusu i to jest Bakeba Pechart, mowa o bramkarzu, lat 31. No wydaje mi się, że mamy tutaj, no jeszcze jest Martin Niro z Realu Madryt. Jest tutaj naprawdę kilku zawodników, którzy mogą nam popsuć ten mecz. Oczywiście bać się nie możemy, bo jesteśmy Anglikami. No przed chwilką wygraliśmy spotkanie z Włochami. Tu jest jeszcze Jocelyn Seger, tak? Też zawodnik, który rozgrywać piłkę potrafi. Skrzydłowy, ewentualnie wysunięty, rozgrywający. No jest to reprezentacja mocna, jest to reprezentacja silna, no ale na miłość boską nie możemy po takim fantastycznym meczu z Włochami bać się Belgów. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 dni mamy odpoczynku. To jest kapitalna sprawa, bo prawdopodobnie wyjdziemy takim samym składem jak w meczu z Włochami. Dlaczego by nie? W końcu rozegraliśmy naprawdę wybitne spotkanie. Oczywiście straciliśmy dwie bramki, no ale strzelamy 3 i mieliśmy jeszcze sytuację, żeby zdobyć kolejne dwie. To jakby nie ulega wątpliwości. No ale mamy ćwierćfinał i to jest najważniejsze. Więc już do tego meczu półfinałowego i do strefy medalowej jest bardzo blisko. Wystarczy tylko pokonać Belgów. Jak w ogóle wygląda tutaj sytuacja? Ja już sobie to sprawdzam. Mistrzostwa świata. Nie mamy jeszcze tutaj, nie wiemy, kto tu jeszcze będzie grał, bo jeżeli chodzi o trzecią rundę, to nie wszystkie mecze są rozstrzygnięte. Holandia gra z Polską jeszcze, będziemy mieli taki mecz za momencik, więc zobaczymy sobie wyniki meczów poniedziałkowego i wtorkowego, czyli 28 czerwca i 29 czerwca. Tu się oczywiście jeszcze dzieją rzeczy związane z transferami, bo to jest końcówka czerwca, czyli początek też okienka w niektórych ligach i ten przełom oczywiście czerwca, lipca, kiedy ci zawodnicy się przemieszczają między klubami. No i zobaczmy te wyniki. Czy Niemcy i Holandia jako faworyci awansują też do ćwierćfinału i będziemy mieli naprawdę potężne te ćwierćfinały? Tak, Holandia po dogrywce z Polską, tutaj Włodarczyk usunięty z boiska, Jakub Włodarczyk, piłkarz Norwich City, wcześniej Burnley, znamy go, kupiony za 15 milionów. To ja go sprowadziłem do Burnley, no a Niemcy pokonali Urugwaj, więc no tutaj się jakby nic nie zmienia. W sensie no nie ma niespodzianek, nie ma niespodzianek. Zobaczmy sobie jeszcze mecze wtorkowe, bo tam powinny być jeszcze dwa mecze 1/8 finału i będziemy mieli już cały skład 8 najlepszych reprezentacji na świecie na mundialu. No więc no ciekawe, ciekawe, jak to wszystko się potoczy, jak to wszystko będzie wyglądało. W przypadku wygranej z Belgią naszym rywalem chyba będzie ktoś z pary Niemcy-Holandia, ale nie jestem pewien, zaraz sobie to zobaczymy. Poczekajmy jeszcze na wyniki te wtorkowe i będziemy troszeczkę więcej wiedzieli. No musimy tą Belgię pokonać, no już na miłość boską, na fali zwycięstwa z Włochami to tak morale urosło po takim wspaniałym meczu, że absolutnie nie możemy tutaj się jakby... No nie może to być inaczej, tak? No musimy z Belgami mecz wygrać i tyle, po prostu tyle.
Nie ma tu wielkiego odkrycia. Zobaczmy wyniki wtorkowe. Tu też nie powinno być niespodzianek. Tam widziałem, że Hiszpania gra chyba z USA, więc pewnie ich pokonają na spokojnie, bo to bardzo silna reprezentacja, pełna też wielu wonderkidów, podobnie jak Belgia. No ale zobaczymy za momencik sobie te wyniki. O! Przegrali i to jeszcze grając w dziesiątkę Stany Zjednoczone zdobywają dwie bramki. No proszę bardzo, i Chile przegrywa z Francją. A więc mamy tutaj niespodziankę. I teraz tak, a my tu mamy Holandię albo Francję. Francuzów ogrywaliśmy, a tutaj jest wciąż ten sam menadżer, Steven Roland. Natomiast Holandia, prowadzona przez pana Alfreda Schreudera, z Francuzami się będzie mierzyć i któryś z tych zespołów będzie ewentualnym naszym rywalem, jeżeli pokonamy Belgów w półfinale. Więc w sumie nieźle. W sumie nieźle. Tutaj pewnie Brazylia i Niemcy. No, zobaczymy, zobaczymy. A się okaże w kolejnym jutrzejszym odcinku. Za dzisiejszy serdecznie dziękuję. Jeszcze raz przypomnę, reprezentacja Anglii pokonała na Newlands Stadium reprezentację Włoch 3-2. I to naprawdę po wybitnym spotkaniu, szczególnie z naszej strony. Dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia, dużo zdrówka, trzymajcie się, cześć!